Wielu w tym zachowaniu papieża widzi idolatrię, czyli oddawanie czci cudzym bogom. Jeszcze niedawno takim zachowaniem papież po prostu zaciągnąłby na siebie ekskomunikę, taką z automatu, sam by siebie ekskomunikował. A dzisiaj w dobie uniwersalnego Kościoła wszystko jest cacy. Warto wspomnieć tutaj, że zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego, jeśli papież świadomie i uparcie zaprzecza dogmatom wiary, może automatycznie zaciągnąć na siebie ekskomunikę jako osoba prywatna, nie jako głowa Kościoła. I tak w prawie kanonicznym i tradycji Kościoła katolickiego obowiązuje bardzo jasna i mocna zasada, która brzmi prima sedes a nemine judicatur, czyli pierwsza stolica, Rzym, nie może być sądzona przez nikogo. Tak mówi kodeks prawa kanonicznego. Dokładnie kanon 1404.